Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Proroctwo świętego Malachiasza o papieżu Franciszku. dziewięćsetletnie proroctwo twierdzi, że Franciszek będzie ostatnim papieżem, cudzysłów papieżem Apokalipsy. Proroctwo papieży dotyczących czasów ostatecznych. Materiał trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Z Media Gry, niezależny wydawca, jest teraz dostępna na Telegramie pod adresem. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. To niekoniecznie może być ostatni papież. Nie zarzucam, że może się mylić, ale papież, tak zwany papież Franciszek nie jest papieżem. On się nie określił papieżem, więc jest pastorem, a więc może być jeszcze jeden. Trudno określić kogo, bo niby repre- ma reprezentować wartości Piotra drugiego Rzymian, Rzymianina Wielkiego, a ten oczywiście nie za bardzo oczywiście to i owo czyni. Zapraszam na odci- od, kolejny odcinek. W mrocznych głębinach starożytnych proroctw kryje się mrożąca krew w żyłach przepowiednia, która od wieków nawiedza korytarze władzy w Watykanie. Święty Malachiasz, czczony za swoje cudowne czyny, pozostawił po sobie tajemniczą listę przyszłych papieży, której kulminacją było proroctwo, y, które wywołało dreszcze na plecach zarówno wierzących, jak i sceptyków. W sercu tej przepowiedni znajduje się złowieszcze twierdzenie, że papież Franciszek, dwieście sześćdziesiąty szósty papież, czyli de facto niekoniecznie może być papież, musi raczej się określić, być potwierdzony, że jest legalny. On jest nie, nielegalny, wybór y, nastąpił w trzecim głosowaniu, maksymalnie powinien nastąpić w drugim głosowaniu, a więc może się to y, y, pastora Franciszka to nie dotyczyć, trudno powiedzieć, y, zobaczymy, jak będzie wyglądało. Może równie dobrze być zwiastunem apokaliptycznej zagłady, przez co zyskał sobie niesamowity przydomek cudzysłów papież apokalipsy, ale czy proroctwo jest naprawdę boskie? Czy to ty- tylko machinacja śmiertelnych ambicji? Niezmienny urok proroctwa od wieków urzeka ludzką wyobraźnię, tworząc go, gobelin y, tajemniczości i intrygi, y, który wykracza poza sam czas. Wśród kronik proroczej tradycji enigmatyczne wizje świętego Malachiasza stanowią świadectwo trwałej fascynacji przeszłością. Urodzony w dwunastym wieku irlandzki biskup pozostawił po sobie dziedzictwo owiane tajemnicą, a jego imię na zawsze splątało się z losami papiestwa. Jego rzekome proroctwo, lista stu dwunastu przyszłych papieży, poruszało wyobraźnię zarówno wierzących, jak i sceptyków, oferując kuszący y, y, wgląd w nieznane. Jednak to jego Mrożące krew w żyłach twierdzenie na temat ostatniego papieża wywołało żarliwe debaty i spekulacje na nadchodzące stulecia. Badanie proroctwa Malachiasza. Proroctwo y, świętego Malachiasza spisane rzekomo podczas mistycznej wizji w tysiąc sto trzydziestym dziewiątym roku od dawna jest przedmiotem żarliwych analiz i interpretacji. W jego tajemniczych wersetach kryje się kolejność papieży, z których każdy jest identyfikowany za pomocą symbolicznego epitetu, który rzekomo przepowiada ich panowanie, od Innocentego drugiego, opisanego jako cudzysłów de medita, meditate lunae lub cudzysłów o półksiężycu, pod enigmatyczną cudzysłów Gloria Olivae, rzekomo oznaczającą Benedykta szesnastego. Proroctwo Malachiasza obejmuje stulecia historii papiestwa z niesamowitą precyzją. Jednak to ponury finał przepowiedni rzucił ją w światło spekulacji. Według Malachiasza ostatni papież, cudzysłów Piotr Rzymianin, będzie przewodniczył okresowi bezprecedensowego zamieszania w Świętym Kościele Rzymskim i będzie i, i stał się nihilistą, to trzeba powiedzieć jasno, jeżeli chodzi o pa- pastora Franciszka, którego kulminacją będzie kataklizmityczny sąd nad ludzkością. To właśnie to mrożące krew w żyłach stwierdzenie sprawiło, że papie-, pastor Franciszek zyskał złowieszczy przydomek cudzysłów papież Apokalipsy. Pomimo żarliwej wiary wielu osób proroctwo Malachiasza nie umknęło analizie sceptyków i uczonych. Moment jego publikacji przypisany mnichowi Arnoldowi Wionowi w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym roku budzi podejrzenia o manipulację. Krytycy wskazują na uderzającą dokładność wcześniejszych zapisów proroctwa, po której nastąpił wyraźny spadek precyzji w epoce renesansu i później. Co więcej, teoria wysunięta przez francuskiego księdza Louisa Morelliego sugeruje bardziej nikczemne pochodzenie proroctwa, łącząc je z politycznymi machinacjami kardynała Girolamo Simer, Simerkeloni podczas konklawe w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym roku. Według Morelliego proroctwo mogło być wyrachowanym fortelem mającym na celu wzmocnienie Simorcelli. Ubiegał się o urząd papieski, podczas wo, podając wątpliwość jego boskie pochodzenie. W świetle tych wątpliwości wiarygodność proroctwa Malachiasza wisi na włosku pomiędzy wiarą a sceptyzmem. Nostradamus i czasy ostateczne. Chociaż proroctwo Malachiasza zajmuje ważne miejsce w annałach wiedzy teologicznej nie jest jednym zwiastunem apokaliptycznej zagłady. Pisma słynnego wieszcza Nostradamusa również podsycały spe, spekulacje na temat czasów ostatecznych, a jego tajemnicze wersety oferują kuszące wglądy na, na, w przyszłość pełną kataklizmów. Swoim magnum opus, cudzysłów przepowiednie, Nostradamus mówi o wojnach, klęskach żywiołowych i powstaniu tyranów, malując portret świata balansującego na krawędzi zagłady. I program cudzysłów Dekodowanie Nostradamusa, emitowany na kanale Science Channel, zagłębia się w zawiłości jego przepowiedni, sugerując, że słynny astrolog mógł przewidzieć ten sam Armagedon przepowiadany przez Malachiasza. W labiryncie Królestwa Proroctw Nostradamus jawi się jako potężna postać, a jego słowa odbijają się echem w przepowiedni wieków z, z niesamowitą przewidywalnością, która wymyka się racjonalnemu wyjaśnieniu. Konsekwencje na przyszłość, gdy świat zmierza w stronę niepewnej przyszłości. Proroctwa Malachiasza i Nostradamusa wyraźnie przypominają o nieubłagalnym marszu ludzkości ku przeznaczeniu. Niezależnie od tego, czy patrzymy przez pryzmat wiary czy sceptyzmu, te starożytne prognozy zmuszają nas do skonfrontowania się z kruchością naszej egzystencji i głębokimi tajemnicami, które się za nią kryją. Dla wierzących perspektywa pastora Franciszka jako zwiastuna apokalipsy wywołuje potężną mieszankę strachu i czci, podkreślając głębokie znaczenie jego pontyfikatu w oczach historii. Jednak pośród wrzasku proroctw i spekulacji jedna prawda pozostaje niezmienna. Przyszłość pozostaje zasłonięta cieniem, a jej tajemnice znane są jedynie dłonią czasu. W uświęconych salach proroctw widmo apokalipsy wyłania się z dużej wysokości, rzucając długi cień na losy ludzkości. Od tajemniczych wersetów świętego Malachiasza po zagadkowe czterowiersze wiersze Nostradamusa, echa przyszłości rozbrzmiewają w korytarzach czasu z niesamowitą natarczywością. Niezależnie od tego, czy postrzegane są one jako boskie objawienie, czy, czy zwykłe szaleństwo, te starożytne prognozy zmuszają nas do skonfrontowania się z tajemnicami, które leżą poza horyzontem naszego rozumowania.
Pastor Franciszek żegluje po wzburzonych wodach swojego pontyfikatu, niosąc ze sobą ciężar proroctwa, a każde jego działanie analizowane jest w kontekście apokaliptycznego oczekiwania. Ostatecznie tylko czas ujawni ostateczną prawdę kryjącą się za proroctwami Malachiasza i Nostradamusa, pozostawiając ludzkość zmagającą się z niepewnością własnego losu. Dziewięć rzeczy, które musisz wiedzieć o proroctwie świętego Malachiasza. Kim był święty Ma- Malachiasz, jakie jest cudzysłów proroctwo i co powinniśmy o nim myśleć. Chyba rzeźba przedstawiająca świętego Malachiasza, a raczej pomnik świętego Malachiasza stoi w Sterling Heights w stanie Michigan i fotografia, et cetera. Po ogłoszeniu rezygnacji papieża Benedykta szesnastego w dwa tysiące trzynastym roku wiele osób ponownie zaczęło mówić o cudzysłów proroctwie papieży przypisywanym, przypisywanym świętemu Malachiaszowi, kim był, jakie jest proroctwo i co powinniśmy o nim myśleć. Oto dziewięć rzeczy, które musisz wiedzieć. Jeden. Czym jest cudzysłów proroctwo papieży? Jest to rzekome objawienie prywatne dane średniowiecznej postaci świętemu Malachiaszowi. Proroctwo składa się z listy stu dwunastu y, krótkich faz enigmatycznych haseł w języku łacińskim, które mają y, reprezentować papieży od czasów świętego Malachiasza. Tu chyba jest wyjaśnione. Dwa. Kim był święty Malachiasz? Święty Malachiasz był arcybiskupem Armagh w Irlandii w dwunastym wieku. Podobno był, odbył wizytę w Rzymie, podczas której miał, miał wizję przyszłych papieży i ich spisał. Trzy. Dlaczego teraz ludzie mówią o proroctwach? Przedo, przedostatnie motto o przepowiedniach papieży kojarzone jest z papieżem Benedyktem szesnastym, ponieważ jego pontyfikat dobiegł, dobiegł już końca. Doprowadziłoby to nas do nazwiska z proroctw o papieżach, które wielu przyjęło jako wskazanie ostatniego papieża na końcu świata. Cudzysłów, fragment ten brzmi następująco. Piotr Rzymianin, który będzie karmił owce w wielu y, uciskach, gdy, y, gdy ich ukończą, miasto o siedmiu wzgórzach zostanie zniszczone, a straszny sędzia będzie sądził swój lud. Koniec. Ta, też na temat pastora Franciszka się wypowiedział, raczej w przepowiedniach święty Franciszek z Asyżu. Też o upadku Rzymu wizję miał też święty papież Pius dziesiąty.
To trzeba powiedzieć jasno, że się wtedy przeniósł w czasie i widział cały upadek. Według tego pastor Franciszek jest już martwy, zastępuje go klon, sobowtór, postać holograficzna osiemnaście, osiemnaście D Blue Beam. Na tej zasadzie to działa. Nie, nie jest, chociaż od kilkuset lat wywiera wpływ w niektórych kręgach katolickich, nie jest zatwierdzony przez Magisterium pięć. Jakie istnieją dowody potwierdzające jego autentyczność? Znaczącym znakiem pod, podważającym jego autentyczność jest fakt, że opublikowano je dopiero w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, chociaż święty Malachiasz zmarł w tysiąc sto czterdziestym ósmym roku. Nie ma żadnych wzmianek o proroctwie istniejącym przez ostatnie czterysta czterdzieści siedem lat. Podobno stało się tak dlatego, że proroctwo leż-, leżało zapomniane w rzymskim archiwum i stało się ponownie odkryte dopiero w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym roku. Tak, takie wyjaśnienie jest w zasadzie możliwe, jednak fakt, że nie możemy ustalić jego istnienia poprzez setki lat, aż do śmierci rzekomego autora, jest również zgodny z twierdzeniem, że był to falsyfikat skomponowany około tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego roku, a następnie cudzysłów zasolony w, w archiwum, cudzysłów solenie to termin używany do umieszczenia fałszywych zapisów w archiwach. Być może nigdy nie znajdował się w archiwum, jak jedy, a jedynie tak twierdził. Chociaż fakt, że nie mamy żadnej wzmianki o dokumencie sprzed setki lat, od chwili jego powstania do ponownego odkrycia, nie dowodzi, że jest on fałszywy, budzi jednak poważne wątpliwości co do jego autentyczności. sześć. I jak inaczej można ocenić wiarygodność proroctwa, jeżeli nie jest możliwe ustalenie zewnętrznego, historycznego zapisu proroctwa? Następnym logicznym podejściem jest zbadanie jego treści, aby sprawdzić, z którą teorią jest pochodzenia. Jego pochodzenie jest on najbardziej spójne. Czy treść wydaje się sugerować, że zostało ono napisane w trzynastym wieku, czy też sugerują, że został napisany około tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego roku. Wielu obserwatorów uważało to drugie. Jednym z powodów jest to, że cudzysłów motto z okresu sprzed tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym rokiem było łatwo nawiązać z papieżami, których rzekomo pre-, reprezentuje. Natomiast y, dewizy przypisywane papieżom pochodzony, y, pochodzącym po roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym znacznie trudniej jest powiązać z papieżami, których rzekomo reprezentują, a często można to zrobić jedynie w sposób wymyślony. Motta na ogół Zawierają odniesienia do jednej z kilku rzeczy, w tym in-, imienia papieża, jego imię papieskie, papieskie, nazwisko rodowe lub nazwisko, imię rodowe, jego miejsce pochodzenia lub związanego z nim herbu he-, heraldycznego, jego herb papieski, herb rodowy lub herb jego zakonu lub miejsca pochodzenia. Często obejmują one grę słów dotyczących tych rzeczy, chociaż jest to bardziej oczywiste w języku łacińskim niż angielskim. Oto siedem. Jakie są przykłady haseł, które łatwo skojarzyć z papieżami sprzed tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym rokiem? Oto kilka przykładów. Ex Castro Tiberis, cudzysłów zamku nad Tybrem. Wiąże się to z osobą Celestyna drugiego, tysiąc sto czterdzieści trzy czterdzieści cztery, który urodził się w Città di Castello, miasto zamkowe, położonym nad brzegiem Tybru. Figr-, Figi-, Frigidus Abbas, cudzysłów zimny opat, wiąże się z postacią Benedykta dwunastego tysiąc trzysta trzydzieści cztery czterdzieści dwa, który był opatem klasztoru Frontforde, cudzysłów zimne źródło, de Pavro Homine, cudzysłów od małego człowieka. Wiąże się to z osobą Piusa trzeciego, tysiąc pięćset trzy, którego nazwisko rodowe brzmiało Piccolombi, które pochodzi od słów piccolo, mały i uomo, mężczyzna. osiem. Jakie są przykłady haseł, które trudno skojarzyć z papieżami po tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym roku? Oto kilka przykładów. Pia Civitas in Bello, cudzysłów, pobożne miasto w stanie wojny. Wiąże się to z Innocentym czwartym, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt jeden. Jednak nie da, nie da, da się go dobrze powiązać z tym mottem. Niektórzy zwracali uwagę na fakt, że był on patriarchą Jerozolimy przed wyborem na papieża, a Jerozolimę można było uważać za cudzysłów pobożne miasto, ale podobnie było Rzymem i wieloma innymi krajami. Liczyło się prawie każde miasto chrześcijańskie, a Jerozolima nie była wówczas miastem chrześcijańskim. Co więcej, gdy był on patriarchą, Jerozolima nie była w stanie wojny. Aqua, Aquila Rapax, cudzysłów drapieżny orzeł, wiąże się to z Piusem siódmym, tysiąc osiemset, tysiąc osiemset dwadzieścia trzy. Jednak nie da się go dobrze powiązać z tym mottem. Niektórzy sugerują, że jego panowanie pokryło się rządami Napoleona i że, że Napoleona można opisać jako drapieżnego orła, to znaczy godnego dowódcę armii. Ale jest to bardzo niepewne i sprawia, że motto nie jest opisem papieża, ale kogoś innego, który za jego panowania występ, występował na scenie światowej.
Religio depopulata, cudzysłów, religia zniszczenia. Wiąże się to z Benedyktem piętnastym, tysiąc dziewięćset czternaście dwadzieścia dwa. Jednak nie da się go szczególnie powiązać z tym mottem. Nie ma rzeczywistego związku z tym imieniem, rodziną, miejscem pochodzenia ani herbem. Nie, nie, nie zniszczył religii i życia religijnego. Żadne z nich nie zostało zniszczone podczas jego panowania. Po, panował podczas pierwszej wojny światowej, ale to y, też nie, y, też nie zniszczyło. Panował także, gdy w Rosji do władzy doszedł komunizm. Nie zniszczyło to religii ani za jego czasów, ani we Włoszech. I znowu łączyliśmy się z motto z czymś innym niż papież. Gdyby na to pozwolono, możliwe byłoby powiązanie każdego motta z czymś, co wydarzyło się gdzieś na świecie w dniu papieża, a proroctwo nie miałoby szczególnej wartości, ponieważ wszystko można by zastanowić się do, zastanowić się do każdego papieża. Dziewięć. Czy katolicy powinni martwić się przepowiedniami papieża? Nie, nie jest to objawione, objawienie zatwierdzone, a dowody wskazują, że jest to fałszerstwo spisane około tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego roku. Mówiąc bardziej y, fundamentalnie, Jezus wskazał, że nie będziemy znali, koń-, y, znali czasu końca. Zgodnie z ostrzeżeniem naszego Pana, przepowiednia końca świata oparte na Biblii nie mają, fatal, y, nie mają fatalne osiągnięcia, a próby przewidzenia czasu końca na podstawie zatwierdzonego prywatnego objawienia, które wskazuje oznaki sfałszowania, są jeszcze bardziej głupie. W Biblii chyba u świętego Mateusza jest napisane, że o czasu końca świata nie wie nawet Pan Jezus, tylko oczywiście Bóg Ojciec. Tak to wygląda, a więc to jest tylko gdybanie i tak dalej. Powinniśmy ufać Bogu, że według, że według Jego słowa pozostawić y, przyszłość w Jego rękach. Cudzysłów, jak powiedział Jezus. Dlatego nie martwcie się o jutro, bo jutro będzie się martwić samo o siebie. Niech wystarczą codzienne trudy na ten dzień. Mateusza sześć kropka trzydzieści cztery. Proroctwo papieży dotyczące czasów ostatecznych. Malachiasz tysiąc dziewięćdziesiąt cztery, tysiąc sto czterdzieści osiem. Tu jest wszystko po, y, chyba omówione w języku angielskim. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zo.